Jesteś osobą bezdomną.
Tak.
Od jak dawna?
Od lat 7.
Od 7 lat. A co jest przyczyną tej bezdomności?
No po prostu idiota, podpisałem bratu kredyt i brat mnie wykiwał w banku na 50 tysięcy złotych.
I ten kredyt musisz do dzisiaj spłacać, tak?
10 tysięcy zostało i przez to straciłem mieszkanie.
Czyli mieszkanie zostało zlicytowane przez komornika, tak?
No po prostu eksmisja.
Eksmisja. Mhm. A w takim razie z czego spłacasz, skoro nie zarabiasz i nie masz gdzie mieszkać?
No robię prace dorywcze takie, sprzątam ulicę i tak. 10 tysięcy zostało miesiąc spłacenia, niecałe.
Tutaj na terenie Bielska-Białej, tak?
Tak, na terenie Bielska-Białej.
Mhm. A gdzie spałeś tej nocy?
No, w tej chwili mnie przygarnął kolega, u kolegi przebywam.
Czyli kolega udostępnia ci jakiś pokój, tak?
Tak.
Czy masz rodzinę tutaj na terenie Bielska-Białej?
Nie, została mi tylko siostra, ale nie utrzymuje ze mną kontaktów. Nie pomogła mi w ogóle, a się jej dobrze powodzi.
Mhm. A czy miałeś własną rodzinę, na przykład żonę, dzieci?
Miałem przyjaciółkę taką, razem my se fajnie żyli, że tak powiem.
I co się stało, że nie jesteście razem?
No jak mi to brat zrobił, no to po prostu kopła mi w szmaty i wcale się nie dziwię.